Cześć i czołem YouTube, jak zwykle z balkonu. Dzisiaj mam dzień wysokich węglowodanów, czyli dzień priorytetowych partii. Mam takich dni 2 razy w tygodniu. Niedługo mamy zwiększać do 3. Na wszystko ze względu na to, że w te dni mam po prostu trening partii, które są moimi priorytetami. Dzisiaj wypadają czwórki. No i pokażę Wam, jak w taki dzień wygląda mój dzień jedzenia. Aktualnie mam 700 węglowodanów, także już dosyć sporo. No, także ja zaraz zabieram się za robienie śniadania i w końcu jest chłodno. Ostatnie dni to była taka parówa, że się usiedzieć w mieszkaniu nie dało. I wyobraźcie sobie, jak jest na czwartym piętrze, na ostatnim czwartym piętrze, jak jest taki skwar, to co się <laughs> dzieje w takim mieszkaniu. Ratował mnie jedynie wiatrak, od którego tylko jak odchodziłem, to byłem <laughs> cały mokry. No ale takie pogody też trzeba, <laughs> powiedzmy, przeżyć. I zabieramy się za śniadanie. U mnie takiego posiłku jeszcze nie było, także zaczynam robić owsiankę. Mam tutaj płatki owsiane, kakao, gorzką czekoladę i napój owsiany i zalewamy to wszystko. Znaczy płatki zalewamy napojem. Już tu robimy samemu, jak zwykle. Ciężko coś zrobić. Mamy dokładnie i powiem Wam szczerze, że bałem się o te płatki owsiane, że będę je źle trawił i będę miał po nich wzdęcia czy tego typu rzeczy, ale naprawdę jest bardzo legitnie. No i mamy 110 płatków, do tego wlatuje kakao, około 5 gram, 6. Do tego gorzka czekolada, jedna kostka Lindt Lindor. Jednak dobrej jakości czekolada to jest całkiem inny smak tego czekolada. No i jak robicie owsiankę i dodajecie czekoladę, to ta owsianka ma naprawdę całkowicie inny smak. No i do tego napój owsiany. Owsiany albo migdałowy. Akurat mam owsiany, więc damy 300 ml na 3 do 1. I żeby też nie przeginać, to dolejemy 100 ml wody. Ale myślę, że taka konsystencja będzie ok. No i co? Wstawiamy to na palnik.
U mnie jest to gazowe. Odpalamy na wolny ogień, na mały ogień. No i tak się będzie gotowało. I zaraz przechodzimy do dalszej części. I czekając w międzyczasie na płatki owsiane, robimy dip <laughs> do owsianki, czyli Badass i to jest akurat koncentrat, smak Snickers i powiem Wam, że ten smak niszczy system, z owsianką to komponuje się naprawdę rewelacyjnie. No i takiego białeczka dajemy do szklanki około 50 gram, 65, bęk, prawie. No, dobra, równo. No i żeby fajna konsystencja tego była, dajemy 1 do 1, czyli do 50 gram dodajemy 50 gram napoju migdałowego, owsianego. No i to wszystko mieszamy i wylewamy później na owsiankę, co nastąpi później. A co do izolatu, o ich koncentratu z Badassa, to nie sądziłem, że naprawdę jakaś firma mnie jeszcze zaskoczy smakami, ale wszystkie białka, znaczy Badass i Fitness Authority ogólnie mają podstawowe smaki, takie jak czekolada, wanilia, truskawka i ciastko, ale tak naprawdę nie potrzebuję innych smaków i udziwnień, bo te smaki sprawdzają się rewelacyjnie, nie zalegają mi na żołądku, gdzie w innych białkach to zdecydowanie czuję. Nie zalegają na żołądku, dobrze się trawią, no i są smaczne, czyli wszystko, czego oczekuję od białka tak naprawdę. I a propos tych białek i ogólnie produktów Fitness Authority, to zaraz ktoś napisze albo pomyśli, że o, sponsorują go i dają mu produkty, no to reklamuje i wychwala. No bo no jest, tak jest, że dostaję te produkty, ale gdyby były one gówniane i nie służyłyby mi, no to bym ich nie reklamował i nie polecał wam, bo no na tym mi akurat nie zależy, a wszystkie produkty, których aktualnie używam, są naprawdę bardzo dobrej jakości i wszystkie bardzo dobrze toleruję, jak i trawiennie, jak i dają oczekiwane efekty, także polecam <laughs> po prostu. I z kodem KOWAL20 macie na stronie Fitness Authority 20% rabatu. No i mamy już owsiankę gotową w perelowskim talerzu, misce. Ale śmieję się, bo ukradłem ją z domu rodzinnego wtedy. Znaczy jak mieszkałem u rodziców, to jadłem w nich cały czas. Także wylewamy Dip na owsiankę. To już dokończę sam. No i do takiej owsianki wlatują jeszcze owoce. Wcześniej umyte, bo kiedyś pamiętam akurat właśnie borówkami nie umyłem i się zatrułem i to dostałem ostrego zatrucia, także mam nauczkę od tamtej pory. Za każdym razem wszystko myję. No i wrzucamy owoce. Na wierzch wleciały jeszcze maliny, masło orzechowe. I tak wygląda wersja finalna owsianki. I do owsianki wlatują jeszcze 4 jajka, że już się smażą. I tak będzie wyglądało śniadanie. I tak wygląda wersja finalna śniadania. Jajecznica z owsianką. I tak to wygląda. No i jeszcze w międzyczasie małe zakupy w Selgrosie, ale naprawdę dla tych produktów warto. Zobaczcie, 3 ligawy po 1,5 kilograma, ale ta jakość mięsa jest no nie do opisania. Jak zawsze robiłem jakieś steki czy coś, to z innych firm, z innych sklepów podeszwa się robiła, tutaj wszystko jest mięciutkie. Indyk, płatki ryżowe, płatki owsiane, tutaj filet z dorsza, ziemniaki. Ziemniaki gotowane, to do frajera będą zajebiste. Kleik, awokado, pieczarki, ogórki, brokuł mrożony, barista owsiane, fitosy, no takie pierdoły. No i takie zakupy około 900 zł. Ale wystarczy to na pewno na dosyć długo. No a też te parę złotych się zaoszczędza, bo niektóre produkty są w dobrej cenie po prostu. Parę złotych taniej. No, także tak to wygląda. Czas na posiłek przedtreningowy, będzie to ryżanka. Wyobraźcie sobie, że po samym kleiku ryżowym jak jadłem, to miałem wzdęcia, jakieś gazy, niestrawności. Także wlatuje 110 gram płatków ryżowych, do tego 50 kleiku i to wszystko zaraz zobaczycie, jak będzie finalnie wyglądać. Tutaj już samo białko, bez żadnego mięsa, tak żeby to było łatwostrawne. No. Znaczy przed treningiem wiadomo, parę tłuszczy wleci, żeby ten podczas treningu tą sytość trzymać, ale też żeby nie było to zbyt mocno kaloryczne i zbyt ciężko strawne. I do ryżanki wjeżdża chyba aktualnie moje ulubione białko, czyli izolat, smak truskawkowy i taka sama zasada, 1 do 1, 70 gramów izolatu i 70 gramów wody do rozpuszczenia. I zaraz to wylewam na ryżankę, która się właśnie zaczyna gotować. No i jak w poprzednim posiłku w śniadaniu leci polewa na sam wierzch.
I to też już sobie dokończę, bo opornie, opornie to leci. I tak prezentuje się wersja finalna. Mamy tu jeszcze borówki, banana, maliny i na wierzch masło z nerkowca, żeby było inne źródło tłuszczów niż z fistaszków. No i taki posiłek wlatuje przedtreningowy. I przygotuję sobie jeszcze przed treningiem posiłek potreningowy, żeby już na mnie czekał, jak wrócę, i będzie to mieszanka kaszy mannej z klejkiem. Bardzo fajnie się sprawdza, fajna mieszanka, fajna konsystencja. No i nie jest to właśnie sam kleik ryżowy, po którym mam dolegliwości jelitowe, także taki posiłek będzie jako potreningowy. I przygotowanie takiej kaszy mannej polega na tym, że gotujemy sobie wrzątek i powoli wsypujemy kaszę manną, cały czas mieszając, bo jak nie będziemy mieszać, to się porobią po prostu grudki, a tego efektu nie chcemy. Przynajmniej ja nie chcę. No i tak się prezentuje już gotowa kaszka, jednak trochę grudek się zrobiło, ale to nic. No i zaraz dodajemy dodatki. Tak wygląda wersja finalna, w sumie tak samo wygląda jak poprzednia ryżanka, tylko tu już nie mam tłuszczy i białko jest czekoladowe. I taka mieszanka ląduje w lodówce i czeka na mnie, aż wrócę z treningu. I przedtreningowo wlatuje taki zestaw. Aktualnie nie korzystam z żadnych stymulantów, bo robię, powiedzmy, detoks od kofeiny i substancji pobudzających, dlatego świetnie się sprawdza właśnie Steam Pump, czyli przetreningówka po prostu bez żadnych stymulantów. I do tego wlatuje kreatyna, EAA, glutamina, amino z elektrolitami dla lepszego nawodnienia. I tak wygląda mój intra shake, który piję po prostu podczas treningu. Do tego wlatuje zimna woda z zamrażarki i orzeźwienie właśnie z ice'em, czyli Ice Creatine i Ice EAA. Daje takie orzeźwienie na treningu, że naprawdę zajebista opcja z tymi ice'ami jest. I pamiętam, kiedyś jeszcze w shotach były te ice pumpy, to takie katowałem, a teraz dużo więcej wersji jest, także jestem z tego zadowolony. I czas na posiłek drugi potreningowy. Będą to gotowane ziemniaki wrzucone do frajera, wołowina i właśnie tu jest sekret tego Selgrosa, że ta wołowina jest zawsze zajebista, idealna do steków. No i żeby dobić węgla i żeby tych ziemniaków nie było za dużo, chleb tostowy z dżemiczkiem, zero tłuszczy, także taki posiłek wlatuje jako numer 4 i zaraz zobaczycie, jak będzie wyglądał finalnie.
I tak się prezentuje posiłek numer 4. Mamy tutaj 150 węglowodanów około. Jest to stek wołowy, ziemniaczki, do tego chleb tostowy z dżemem, pomidorki i taki posiłek wjeżdża jako drugi potreningowy. Posiłek piąty, <laughs> raczej nic specjalnego, więc raczej wiecie, jak go zrobić. Mamy tutaj pierś gotowaną z indyka z brokułem, <laughs> żeby było szybciej. Brokuł oczywiście mrożony, awokado i do tego ryż. I słuchajcie, tu taki patent ode mnie, jak ten posiłek jem na dwie części. Pierwsze jem indyka z brokułem i z awokado. Zajebiste połączenie, szczególnie awokado z takim indykiem. I na koniec ryż z oliwą z oliwek. I uwierzcie mi, że ten posiłek jest jednym z moich ulubionych. Także biorę się za jedzenie. I czas na ostatni posiłek. Takie coś wymyślnego. Jest tutaj dorsz, ryż, fasolka szparagowa, szpinak i na to dwa jajeczka. I taki posiłek wlatuje jako ostatni, szósty. I mamy cały dzień zaliczony, dzień wysokich kalorii. Dzień wysokich kalorii, jak widzieliście, tak to u mnie teraz wygląda. Staram się jeść teraz dosyć czysto, nie używam już żadnych słodzików i bardziej przetworzonych produktów. Wiadomo, jak tych węgli jest więcej, to czasem trzeba ich użyć, no ale przejeść taką ilość węglowodanów w zasadzie nie jest jeszcze ich tak dużo, ale im więcej ich będzie, tym tych produktów przetworzonych, powiedzmy, będzie więcej. Tak jak mówię, właśnie na razie jeszcze bez problemu to przejadam, także nie mam z tym żadnych <laughs> problemów i jeszcze raz problemów. No także dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. I mam nadzieję, że jakiś posiłek wpadnie u Was w Waszym menu. Także <laughs> i znowu także problemów. No, dzięki za oglądanie po prostu. Trzymajcie się.